Zacznę od tego, że z Maciejem Zaborowskim znamy się od studiów, studiów na Uniwersytecie Warszawskim. Oboje skończyliśmy Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Po studiach każdy z nas założyło własną kancelarię i dopiero w dwa tysiące trzynastym roku postanowiliśmy połączyć nasze siły. Zaczęliśmy od tego, że wynajęliśmy wspólnie lokal na kancelarię, czyli prowadziliśmy tak zwaną wspólnotę biurową.
Wnętrza, w których jesteśmy, czyli dziewiętnastowieczna mieszczańska kamienica, z jednej strony oddają ducha naszego zespołu, który opiera się też na bardzo tradycyjnych wartościach, ale z drugiej strony mamy liczne dodatki nowoczesne, które podkreślają, można powiedzieć, ducha takiego nowoczesności.
Remont robiliśmy własnymi rękami, po pierwsze dlatego, że nie było nas jeszcze wtedy stać na drogie ekipy wykończeniowe, po drugie dlatego, że chcieliśmy mieć też wkład do, i własny wkład w tą, w tą, w tą kancelarię.
Obsługujemy z jednej strony jako kancelaria, która specjalizuje się w kwestiach związanych z prawem prasowym i dobrami osobistymi i polityków, i znanych dziennikarzy, i celebrytów, więc jest to bardzo ciekawe grono. Z drugiej strony oczywiście mamy bardzo szerokie grono klientów korporacyjnych, w tym największe firmy międzynarodowe, ale także spółki Skarbu Państwa.
I aktualnie zatrudniamy blisko pięćdziesiąt osób, a lokali mamy już nie jeden, tylko sześć, a za parę miesięcy będzie tych lokali siedem. Cały czas w tej samej kamienicy, nie zamierzamy wyprowadzać się do szklanego wieżowca. Bardzo nam zależy na tym, żeby zostać tutaj w tym miejscu. Zdajemy sobie sprawę z różnych niedogodności wynikających z, z pracy w kamienicy, natomiast dusza, klimat, który tutaj jest, jest niezastąpiony.